Nocny wóz wywodzi się z głębokich warstw polskiego folkloru, gdzie omeny śmierci przybierały postać upiornych pojazdów nawiedzających wsie o północy. Dawni mieszkańcy wierzyli, że dźwięk kół na bruku bez śladu to zwiastun zbliżającej się katastrofy. W wersji LEGO nocny wóz powstaje z cieni oraz połamanych klocków, a jego konstrukcja przypomina złożone ze sobą trumny, symbol nieuchronnej śmierci. Konie, będące parodią życia, mają porcelanowe czaszki i rozciągnięte ciała, a ich oddech mrozi duszę. Brak woźnicy podkreśla, że to siła z innego świata kieruje losem ofiar. W polskiej tradycji omen taki pojawiał się w okresie zaduszek, kiedy granica między światami była najcieńsza, a duchy mogły swobodnie przechodzić między światami. Motyw lustra, ujrzenia własnej martwej twarzy, to echo dawnych wierzeń, że kto zobaczy śmierć, już nie ucieknie przeznaczeniu. Nocny wóz w LEGO to nowoczesny sposób na przekazanie pradawnych lęków. Przypomina, że nie wszystko, co zbudowane z klocków, jest niewinne, a legenda o upiornym pojeździe trwa dalej, przerażając kolejne pokolenia i wciąż budząc grozę w sercach tych, którzy odważą się spojrzeć w jego mroczne wnętrze.